Witamy na kanale Gram w gry raczej. Kontynuujemy naszą serię Overcooked.
Cześć.
Level 5-4 przed nami. Mam nadzieję, że pójdzie klasycznie na 3 gwiazdki.
Ostatnio skończyliśmy w kosmosie, teraz lecimy do podziemi. Wulkan.
Pamiętam to, Maciek. Robimy burrito.
I ja reniferem lecę.
O, fajnie. Robimy burrito, ale garki latają pomiędzy nami w ogniu.
Garki latają pomiędzy nami w ogniu.
Mhm.
Czyli smażą się po drodze.
Idealnie ci to chyba wytłumaczyłem.
Mhm. Dobrze. A burrito, burrito.
Ty jesteś reniferem.
I ja mam mięsko i ryszyk.
Ja mam kurczaka i placka. O, widzisz, na przykład tu garnek jest luzem. Ja ci go muszę dopiero wrzucę go tutaj.
To ja wrzuciłem ryż.
O, trochę bez sensu.
Mam jeszcze jeden.
Tak. On już będzie gotowo, tylko ktoś będzie musiał go odebrać, nie?
Aha, tylko że tutaj jest mięsko. Mogę tak wymienić? Nie mogę.
Nie możesz. Ale możesz mi mięso podać na stołku. O, dobra. Teraz ja ci mogę tu burrito podać, bo tu masz talerze.
Oj, tam się ryż już pali.
No właśnie, i to jest problem.
Oj, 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 oj.
I to jest właśnie problem.
I gaśnicy masz ty.
Gaśnicę mam ja. Nie wiem, czy wulkan zgaszę.
Już podejść. A czemu ja wrzuciłem? Dobra, wpływam to do lawy.
Czemu to zrobisz?
No bo wrzuciłem mięso do garnka. Co ja mam z tym zrobić?
Może resetujemy, co?
Nie, co ty, na pewno nam się uda. A zgasiłeś? Zgasiłeś. A ja nie mam śmietnika też.
Co do kosza, ale ja mam kosz.
Dobra, do lawy.
<laughs> Dobra, staw tu ryż.
Gdzie? Tutaj ryż.
Ja ci to mięso podam na tym. Na tym sobie będzie pływać. Tam masz placka.
A mięso jest gotowe?
Mięso jest upieczone.
No to
Kolejny będzie kurczak. Go kroję i wstawię go, jak będzie patelnia i się przyda sposób.
tu będzie trzeba gasić.
Nie, no dawaj, może odbierzesz.
Co odbiorę? Z której strony niby mam to odebrać? Mięso odbiorę. O, ciach. Mam mięso. Co trzeba do mięsa?
Ty, no nie ma tu patelni, co jest kurde grane? Weź to zresetuję.
No ale co to da, że zresetujemy? Nie umiemy grać w ten poziom i tak czy inaczej.
Ja
Kurczak jest pierwszy potrzebny.
wstawię tutaj. Dobra. Wstawiony. Podam ci dziś wrapa. Róbmy to jak ostatnio, no. Pilnuj tego.
Mam.
Super. Zbierz wrapa.
Jeden jest u mnie, jeden koło mojej, a to koło twojej lata. A kurczaka?
No kurczak zaraz będzie przelatywał, nie?
No nie wiem, czy zdąży.
Zdążysz.
Później też jest kurczak, a później dopiero mięso.
No dobra, to ja go zebrałem.
No i co teraz? Staw na patelnię, teraz, szybko, z powrotem, na ogień.
Patelnię oddać.
Dobra. Tylko że one teraz koło ciebie będą.
No dobra, to ja teraz mięsko tutaj wrzucę i na drugiej stronie będę miał do wyciągnięcia.
Dużo jest garnków.
I ryż też wrzucam. Dawaj wrapa gdzieś.
No dobra, ale mięso daj mi wrzucić. Podmień z tym garnkiem.
Co mam podmienić?
Patelnię na garnek.
Ryż odbieraj. Patelnię na garnek?
Przewiduję tutaj katastrofę.
Pożar, mamy pożar. Dobra, ja mam mięsko.
O.
Tu ryż. Podasz mi chociaż...
No, wrap lata.
No nie mogę... Aha, bo tam jest patelnia. Ajajajajajajaj.
Co ja 3 razy pod rząd do lawy skoczyłem?
Dobra, tutaj sobie wstawię. Nie, bo tam uciekł.
Rzucę do kosza.
Boże.
Czy dać tu jakąś patelnię? I czemu ją w ogóle ściągnąłeś?
No bo potrzebuję ryżu.
Ja nie już mięso wylałem.
Mam. Nie mam ryżu, ale wiesz czego jeszcze nie mam? Pomysłu. Oj, o kurka.
Masz.
Co? No daj, daj, daj.
Czy lata w ogóle jakieś patelnie, czy to wszystko, że ściągnął z gazu?
Ja wszystko ściągnąłem z gazu, żeby nie było pożaru. Wsadzam i uciekam. <laughs> Jak tam wyskoczył, widziałem to, dobre, dobre.
Nie wiem, czy wrapa.
Dobra, wrapa jeszcze, no. O, dobra, też skoczyłem na kąpiel szybko.
Lepiej uważaj na to. Wszystko. Biedaku, poradzić, ja ci tu brawa dopiero wrzucę. Myślę, że to będzie...
No, ja patelnię mogę wrzucić na ten. Co jest następne do wydania?
Ryż.
<laughs> Masz to? Dobra. To wrzuć mi ten ryż na wrapa.
Mogę, tak? O, ryż.
No, ja mam kurczaka. Mam talerz. Dużo rzeczy mam.
No, wiesz.
Oj, oj.
O, dobra, połączyło się.
Tak, mam to.
Wow, a ja popłynąłem do ciebie.
<laughs> Teraz jest potrzebny kurczak znowu. Smaży się jakiś? Nie.
Nie.
Dobra, okej, rozumiem.
Bo nie ma żadnej patelni na ogniu.
No jak nie? Tutaj, koło mnie.
No, widzisz? A weź tu wstaw tą i...
Już idę. Pach.
O ja, nawet to wyszło.
Dobra, a ryżyk jakiś? Ugotujemy?
Ugotujemy, ja wstawię tu garnek, żeby pływał.
<laughs> A gdzie jest drugi garnek?
No tam płynie z lewej.
Aha, ale bez ognia.
Aha!
<laughs> Dobra, to ja mięso odbiorę.
Dobra, odbierzesz sobie mięso? Tu placki latają.
Ach, odebrałem wprost do lawy. Tam kurczak jeszcze nam...
A tam będzie pożar.
O, <laughs> okej. Dobra, dobra.
Przygotuj się na kurczaka.
To jest niegotowe.
To jest niegotowe? O, to fajnie. To ja gotuję.
Dobra, mam kurczaka, mam talerz, mam burrito, nie mam tylko ryżu chyba.
Ja znowu kurczaka będę robił. No ryż się tutaj gotuje.
Jest tutaj.
To my już kończymy.
No to szybko nam poszło. Dobra.
I co, zaliczyliśmy?
Nie wiem, zamykam kuchnię. Widziałeś, jak sobie tam na wysepce płynąłem przez chwilę?
<laughs> No widziałem, no. Też tak próbowałem, ale wpadłem do wody.
To nie była woda.
A, no tak. <laughs> Byliśmy w wulkanie.
Dobra, dobra. Jest nie. Jak na taki poziom było dobrze. Dwie gwiazdki na taki poziom.
Nie no, prawie już kończymy grę, z tego co mi się wydaje. Kosmos.
Nie chciałem tam wejść wcale. Dobra, z wulkanu znowu nas wystrzeliło do kosmosu. Ja wracam. Nie, nie wracam. No dobra.
Tak, i tutaj są pokoje, w których będziemy się przekręcali chyba wokół nich.
Przekręcali będziemy. Piruety kręcili.
Tak. Myślę... No co, damy radę, na pewno dwie gwiazdki. No to jest trzy, to...
Na pewno, tak, tak. Na pewno.
Ja jestem głodny.
Otwarte, proszę. Co się dzieje? Cebula. Gdzie jest cebula?
Co ja mam ci podać?
Podaj mi, ale w jaki sposób mi podasz?
Trzy cebule. W tym pokoju, nie?
Aha, tym pokojem. Trzy cebule. A, i oddasz mi jeden pokój, a drugi sobie zostawisz i do drugiego już pieczarki będziesz ładował.
Ja ci mogę w ogóle to z garkiem ci to oddam.
Tu guziczkiem.
Ty sobie już tu załadujesz, więc będzie żyć.
A ty już drugi pokój przygotowywuj.
I co mam tu wrzucać? Pieczarki.
Mhm.
O, nawet to bystre, ale to...
I drugi garnek też oczywiście.
Tak.
I tylko zupę robię. No i tak w kółko Macieju.
Kółko Macieju macie.
Oj, nie trafiłem.
Dobra, jeśli ja sobie już tu...
Leci. A garnka nie dałeś? Dobra, okej. Będziesz sobie sam nosił w takim razie. I później nie zdążysz mi oddać pokoju. Wiedziałem, że można na tobie liczyć, na ciebie.
A dzięki, że dałeś mi talerze.
Talerze to akurat jest mniejszy problem niż trzy pieczarki. Leci pokój.
Twój też.
Bez talerzy. Znowu.
To lipa, bo już zupa jest.
No musimy to jeszcze dopracować trochę. <laughs> A tu znowu mi garnka nie dałeś? No nie dałeś, bo była zupa w nim.
Pomysł był dobry. Co mam ci tam wrzucić?
Cebula.
Cebula? Nie.
Cebula.
Pomidory.
Pomidory robię już.
Ja, ale błędy. Ale błędy.
Dwa talerze.
Cebula.
Ojej. Tak. Leci pokój.
Nic nie spadło.
Talerze masz po lewej.
Tu jest chyba jakaś grawitacja. Ciężko coś mi się tutaj szuka.
Grawitacja, jasne.
Daję ci garnek.
Oddaj garnek, właśnie. I pakuj mi pomidora.
Pomidora.
No.
Dam ci jeszcze brudne talerze.
Po co mi brudne talerze?
A ja też mam zlew.
Ty masz, tylko ty masz.
A no to w ogóle bez sensu to, co ja chciałem zrobić.
Nie wiem właśnie, ale mógłbyś mi dać wszystko. Ja mam kuchnię zamkniętą.
No dobra, fajnie.
<laughs>
Ale <laughs> moja jest całkowicie otwarta. I sobie tutaj lekko nie daje rady.
Pali się, pali się, pomidor się pali.
On się nie pali.
Aha, bo już ściągnąłeś.
Co ty mnie kłamiesz?
Dobra, dobra.
Ja ci w ogóle garnek puściłem.
No i bardzo dobrze.
No nie, no Lipton chyba.
No tak, masz drugi. A w ten ja ci będę już wkładał pokrojone, przygotowane danie. Plan był bardzo dobry. Trochę nam nie wyszło na początku, ale jest to ogólnie, myślę, że pieczarki.
Jakie składniki? Pieczary?
Dobra, jeszcze jedną. No i fajnie by było, jakbyś mi ten garnek też dał. Wrzuć go tam na środek pokoju. Mhm. I wstaw sobie zupę. Tak jest właśnie.
Jakie są składniki?
Po pieczarkach? Pieczarki. O ja, wywaliłem jedną do śmietnika.
4.
O ja, pomidorowa, wydawaj. Wrzucaj mi te pieczarki na środek pokoju, nie biegaj tak daleko. Czekam chwileczkę. Garnek, garnek i garnek.
20. Aj, aj, aj. Aha, bo to trzeba z guziczkiem, no. Ja sobie talerz umyję, czemu nic nie?
<laughs> Nie wiem, ale leci już do ciebie tutaj gotowe danie do wstawienia.
Mhm. 45 sekund. To będzie chyba max, wiesz? Jeżeli jeszcze pokroisz tą pieczarkę. Widziałem małe problemy logistyczne.
Z chwytaniem.
Ech. Dobra. Kurde, nie trafiłem. Mamy to.
Leci?
Puść, puść, puść.
No i ja zamykam kuchnię, tak? Mogłem z tobą w ogóle, mogłem... Nie, nie mogłem się z tym pokojem.
Nie mogłeś.
Ty mnie mogłeś prawym przegrzać gotować co najwyżej.
Tylko do kosza.
Przydałoby się, tak. 15 sekund. To się nie uda. Ale dobra, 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 jest okej.
Spróbujemy, no.
Umyj gary tam jeszcze.
Po co?
No bo czysto na kuchni musi być.
Cicho, bo jestem bardzo skupiony. No i co się nie uda?
Uuu, gratulacje, gratulacje.
Mam to. Co do sekundy. 3 gwiazdki, pięknie.
Pięknie.
Teraz pewnie znowu lecimy na wulkan.
Ja nie wiem, czy to już zaraz finał nie będzie tej gry.
Na wulkan? Nie. No a kosmos dalej.
Bardzo w ogóle niskie oczekiwania są wobec nas tutaj. 65 punktów.
65 punktów to jest na jedną gwiazdkę?
Na 3.
Na 3?
No.
O, czyli dużo dań nie trzeba zrobić w tej mapie.
Chyba nie.
Dobra.
Albo jest mało czasu.
Cebulowo.
Ty możesz przechodzić.
To już ci podaję. A tam na końcu jest śmietnik. O, zamknięte.
Dobra.
Otwórz mi jeszcze na chwilę, proszę, i ci wrzucę jedną.
No fajnie, fajnie. Pieczarki. Ty możesz kroić i...
Pieczarkę, dobra. A ty...
Nie może kroić.
Ja ci tylko podaję.
O Jezu. 3 rzuciłeś w takim krótkim odstępie czasu?
<laughs> Żebyś sobie gdzieś się poukładał.
Tak, ja jeszcze zacząłem kroić. Pieczarkę. Co ja mam zrobić? Jak to?
Nie wiem, ale daję ci też talerze.
No dobra, jak to pokroję, co mam robić?
Kurka! Na lewą stronę mi to musisz dawać.
A talerze do kosza. No tak.
No. <laughs> Dobra, talerze ja ci niepotrzebnie dałem, bo mogłem ja ci to równie dobrze.
Jest to dobry pomysł.
Przenoś mi to na lewą, bo talerze ja mogłem pakować. Nie, mi nie otwieraj.
No dobra, ale ja chcę przejść, gościu.
O. Talerze są z powrotem u mnie są, dobrze. Aj, nie trafiłem.
Na platformę. A teraz już muszę kroić.
Teraz to mnie musisz przepuścić też, bo ja nie mam talerza.
I pieczarka do kosza.
Aj, aj, aj. Zupa gotowa. Mhm, pieczarka dla ciebie.
Już nie odbiorę tego jednego pomidorku. Otwieraj platformę lepiej.
No jak mi <laughs> nie mogę. <laughs> Dobra, już mogę. Dobra, nie ma pieczarki.
Dawaj kolejną pieczarkę.
Dobra, to otwórz. Musisz mi otworzyć najpierw, tak.
Dobra, pieczarkę.
Tam brudny talerz też.
Oj, dobra. Starczy.
<laughs> No, nie dziwię się, że nie mieli dużych oczekiwań wobec nas tutaj. Otworzysz?
Otworzę.
O, okej, to ja tobie też.
Dobra.
Otwieram, otwieram, otwieram.
Otwórz, otwórz, otwórz.
Wrzucam pieczarkę i otwieram. Wrzucam pieczarkę. A mógłbyś rzucać te pieczarki bliżej mnie, żeby one szybciej dolatywały do mnie?
Jasne, Maćku. Nie jest to żaden problem. Mówisz, masz, proszę, jeszcze jest brudny talerz, dam ci trochę więcej czasu niż ty mi dajesz.
No, zostaw. Otwórz mi. Bo ja muszę zaraz przejść. Dać tobie zupę oraz pomidory.
Przepuścimy.
Nie, bo mam zamknięte. Jeszcze jeden pomidor i wtedy ty mi otwierasz, ja ci otwieram.
To ustawimy wprost na nożach. Będzie trochę łatwiej. Dobra, otwórz mi, ja się wracam.
Ty mi otwierasz, ja ci otwieram. Talerz jest brudny. Nie ma już czystego. To ja sobie teraz go umyję.
Dobra, ale daj, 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 bo się tam trochę czas kończy. Teraz jakbyś miał czas, to możesz myć. Ale najlepiej jakbyś mi przypuścił.
<laughs>
Teraz masz trochę więcej czasu. Dobra, przepuść mnie.
Okay. Proszę. Po blisko. Dobra.
Mam nożyk brudny.
Już nie damy rady nic więcej.
Nic więcej już nie wydamy.
Nie sądzę. 20 sekund na pokrojenie trzech rzeczy.
Coś nie sądzę. Na platformę.
Otworzysz?
Nie.
A ja otwieram, ty otwierasz.
Tak.
Ja przechodzę. Ty otwierasz, <laughs> zbierasz, otwierasz.
Pięknie.
Ty otwierasz, ja otwieram, ty przychodzisz, ty odbierasz, ja zamykam.
No, dobra.
Proszę.
Ej, całkiem dobrze poszło.
60.
66? 65 było?
2 złote ponad poziom.
Złotówkę.
64 chyba. Chyba 64.
Ach. Trzy gwiazdki. Pięknie. Pięknie będziemy kończyć ten odcinek.
Nowy szef kartonowy czeka nas w następnym odcinku.
Człowiek karton.
Człowiek karton.
Dobra, przejdźmy dalej. Co tam się odblokuje?
O, nowy poziom. Świetnie.
Jeszcze raz.
I możemy zamykać ten rozdział.
Czy czeka nas... Czekaj, bo może będzie rozmowa z królem cebularzem, to zrobimy to jeszcze w tym odcinku.
King Onion. Tak, dokładnie tam.
No to pokaż, co tam King Onion.
Onion Cabin.
Król cebularz, nie wiem, co nam przekaże. Pewnie będzie z nas dumny i przesunie nas do innego roku.
Ciekawe, w którym roku już jesteśmy.
Też byłbym dumny z takiej gry.
Ja porozmawiam.
Tak, świetna robota. Fajnie.
Finałowy rozdział.
Okej. Okej.
Beast.
Okej.
Small Friends jesteśmy. Small Friends of King Kong. Jesteśmy taką cebulą dymką.
Co blondynką. Okej, dziękujemy. Prosimy o łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zapraszamy do sprawdzenia innych odcinków z tej serii oraz innych odcinków na naszym kanale. Dzięki, na razie.
Pozdrawiamy, cześć!